Wspieraj hardkorów na patronite.pl. Witajcie serdecznie, szanowni widzowie. Lemi i Hardkorowa Parka. I dzisiaj tym razem żadnej Fify, żadnej kariery frajera, ale ciągle futbol. Pro Evolution Soccer 2018 Online Beta wpada na PlayStation Store, bo będziemy testować wersję na PlayStation 4. Nie wiem, jak to wygląda w przypadku Xboxa One. I zobaczmy, co nam ta gra oferuje. Ok, ta gra jest ciągle w przygotowaniu i wersja finalna oczywiście może jeszcze ulec zmianie. Ok, tu nas oczywiście od razu autorzy przygotowują na to. Języki mamy do wyboru i już widzimy, że polskiego standardowo nie ma. Nie jest jakimś wielkim minusem, ale jednak wypadałoby, żeby ten polski język tutaj gdzieś był. Dobrze, kontroler. Ja tu zawsze, właśnie nie pamiętam, ja chyba ustawiałem. Wydaje mi się, że ustawiałem zawsze typ 2, tak? Bo typ 1... Tu mamy... Czekaj, jak to jest. Pod dwójką mieliśmy takie coś jak z FIFA, tak? Bo ja wolę jak z FIFA ustawienie. A wydaje mi się, że to był typ 2. No, zostawmy typ 2. Kontrast, to olejmy, to wszystko powinno być ok. To powinno być ok. Jakaś ładna muzyczka przygrywa pod spodem, ale tą muzyczkę zaraz sobie wyciszymy, bo to mnie troszeczkę gra na nerwach. Wracając do samej gry, słuchajcie, jakimś tam fanem wielkim futbolu nie jestem, natomiast jeśli chodzi o 17. edycję FIFA i Pro Evolution Soccer, no to jeśli chodzi o sam gameplay, to Pro Evolution Soccer dla mnie jest lepszy. Nie jakoś tam dużo lepszy, ale jest lepszy. Ten gameplay jakiś taki jest bardziej przypomina mi piłkę nożną. FIFA to jest jakiś taki arcade zawsze, nie wiem, jakiś taki dziwny, z takim flipperem mi się kojarzy, ta piłka się odbija od każdego, fruwa gdzie chce. Jeśli chodzi o Pro Evolution Soccer, ta futbolówka zawsze jakaś, wydaje mi się, że jakiś ciężar ma. Ci piłkarze biegają troszeczkę wolniej, jakoś to wszystko wygląda normalnie. Tam można było się do bramkarzy przyczepić, no ale fachowcem nie jestem i to tak dla niedzielnego gracza, tak, takiego jak ja, Pro Evolution Soccer wypada lepiej. Dobrze, wejdźmy sobie w System Settings i weźmy sobie Sound Settings i weźmy sobie... Nie to. Weźmy sobie tą pierdzieloną muzyczkę, wyłączmy. O właśnie, bo to mnie denerwuje. To jest kompletnie mi niepotrzebne tutaj. Kamera. Zostawmy na razie wszystko jak jest.
Bo ta muzyka, powiem wam, że w Pro Evolution Soccer zawsze wypada jakoś słabo. Nie wiem, jakoś mnie ona denerwuje. I co możemy zagrać? Możemy zagrać Quick Match, Play Online Match, a to wszystko jednak online będzie. Statystyki, online settings, online co-op. O, proszę bardzo, simple way to team up with an online co-op partner for a single match. Więc możemy zagrać sobie z partnerem jakiegoś online naprzeciwko komuś. Czyli tak we FIFA mieliśmy. Nie pamiętam, czy ta opcja była dostępna w wcześniejszym PS-ie. Nie wiem, nie grałem za dużo online. Dobrze, quick match. Zobaczmy, czy w ogóle coś jest dostępne. Ja jestem totalnie zielony, jeśli chodzi o tą grę. Więc mówię wam od razu, że jakiejś rewelacji nie będzie u mnie. O ile w ogóle z kimś się połączymy. Dobrze. Ojej, co możemy kim zagrać? Aha, albo Francją, albo Brazylią, tak? Więcej do wyboru nie mamy. Dobrze, ustawmy w takim razie Brazylię. Network Connection Restriction Level 3, ok, niech będzie. No Matchmaking Restriction, ok, nie ma, nie wiem, nie mam jakichś <laughs> nie mam <laughs> zdania na ten temat. Przyjemnie byłoby z jakimś znajomym swoim zagrać. No tutaj akurat mogłem się dogadać, jakiegoś co-opa zagrać, ale spokojnie, ona ma trwać, ta beta, jeszcze kilka dni, jak się nie mylę, chyba do końca miesiąca, więc pewnie jeszcze okazja będzie, żeby z kimś zagrać sobie co-opa. Zobaczmy, czy się w ogóle połączymy, bo tutaj z tym różnie jest. Pro Evolution Soccer ogólnie, tak się cofając w czasie już, czasy, kiedy ja zaczynałem tak powiedzmy przygodę z PlayStation, no to pamiętam, że Pro Evolution Soccer oczywiście rządziło pod każdym względem, jeśli chodzi o futbol na konsolach. Takie tytuły jak Pro Evolution Soccer 2 i te późniejsze tam do Pro Evolution Soccer 6. Dalej później jakaś taka bieda się zrobiła, ten PS umarł na jakiś czas. Wiem, że w Pro Evolution Soccer gdzieś 2010 mam zrobioną platynę na PlayStation 3, ale to wtedy byłem takim trochę łowcą platyn przez pewien okres, to dlatego tą grę męczyłem. Tam naprawdę trzeba sporo się namęczyć, sporo nagrać meczyków kariery zawodnika, żeby to osiągnąć. Ale ogólnie ten Pro Evolution Soccer był biedny. Od 15 zaczęły takie zmiany wchodzić konkretniejsze. 16 już coś tam deptała po piętach FIFA, i 17 moim zdaniem sam gameplayem biła, ale tak, no w PS-ie czego brakuje? Przede wszystkim brakuje dobrych licencji, bo jest ich zaledwie kilka. W zasadzie licencji brakuje, tak na dobrą sprawę, ale można, mamy edytor, można sobie to ustawić, więc to jeszcze jest do zrobienia. Trybów trochę mało, no jednak ten FUT wydaje się dla wszystkich bardziej atrakcyjny niż ten My Club, tak? Chyba to się nazywa w PS-ie. Zobaczmy, czy w ogóle kogoś złapiemy tutaj, bo tu może być problem. Niewielu ludzi może gra. Kurczę, bieda by była, jakbyśmy nikogo nie znaleźli. O, czekaj, checking connection status. Może ktoś się pojawi.
Well done. Mamy kogoś. Dźwięk zagrał. Mówię od razu, możecie mnie objeżdżać totalnie. Oj, proszę bardzo, jeszcze Francja. Kick off oczywiście, rozpoczynam od razu. Mówię wam od razu, że jestem lewus totalny. Coś tam trochę grałem, tak, ale no w osiemnastkę jeszcze nie, więc to będzie moje pierwsze odpalenie. Widzę, że mamy 2 minuty na to, żeby przygotować swój skład. Ja tu nic nie będę ustawiał, przecież ja tu gram dla zabawy. A, jakie uderzenia, jakieś bębny czy co? A to akurat fajnie zrobione. No co tam ustawia? Chłopie, zlituj się nade mną. Ja się zastanawiam, czemu Brazylia, Francja akurat. <laughs> Może na tę drużynę akurat mają licencję. Były jakieś pogłoski, nie wiem ile to jest w tym prawdy, tu możecie mnie poprawić, ale Electronic Arts chyba, znaczy EA Sports w sumie, no oddział tak, Electronic Arts, miał problemy, czy ciągle jeszcze ma problemy z Bundesligą. Tam była groźba, że Bundesligi nie będzie we FIFA, a będzie w PS-ie. Nie wiem, czy ta sprawa została już rozwiązana. W zasadzie dla mnie w obu grach mogłaby być.
So a warm welcome to you all. We will be underway very shortly, once all the pleasantries are complete.
No zobaczmy, jak to wygląda. No, graficznie tam PS zawsze wyglądał poprawnie.
The teams then, Brazil against France. I'm Peter Drury, and here with me in the commentary box, I'm glad to report, is Jim Beglin.
No, wygląda to dość ładnie. O, zobaczymy.
Hi, Peter.
Na ile mnie tutaj stać.
It's great to be here.
O kurde. Oj, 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 mówię od razu, jestem zielony totalnie.
So, Jim, who would you identify as the key man in this fixture?
I've got to go for the highly talented Neymar, a player who's had a lot of pressure to contend with in living up to the great potential he showed from such a young age.
Oj, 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 oj.
That's made him stronger mentally.
Ole ładnie se zagrał to.
Has a hit!
O kurde.
He's got away with one there.
Oj, trochę tutaj mamy zawodnika, co coś umie w to grać. <laughs> Ja nie bardzo. Ładna akcja, naprawdę fajnie to rozegrał. A jak to płyniutko fajnie chodzi. Ładnie, ładnie. No dobra, wybijaj to, chłopie, jak najdalej.
And it's Neymar. Now the pass.
Pięknie! Daj mu tu. Bardzo ładnie.
So what now?
A, tu myślałeś, że będzie, co zagranie? A tu dupa.
Casemiro.
Jaj! Ale zjarałem, kurde. Szkoda. A fajna akcja wyszła z tego.
Conte. Pogba.
Kurde. Gdzie mnie tu?
Kurzawa.
Kurde.
Pogba. Paulinho.
Oh, he's broken through.
Jezu, jaka piłeczka!
Neymar!
Kuźwa, Neymar, coś ty zrobił!
Fine save, real class.
Ale piła! Ależ to była piła!
Now it's Neymar. Out to the left it goes.
Pięknie znowu!
Marcelo gets up to head it!
Rzucaj!
Goal!
Gol!
0!
Kuźwa, co ty myślałeś, że z Lemim tak można zagrać?
And however many surrounded him, that is what he can do.
Powiem wam szczerze, nie wiem, co zrobiłem.
I think that defence there thought they were in good position and they had him where they wanted, yet somehow stopped the scoring position when it didn't seem really crafty business, that.
Nie mam pojęcia w ogóle, co tu się wydarzyło. Ale jaka piękna akcja! Ależ tu mu zagrałem. Tu się nie spodziewał, co? Że tam na skrzydło pójdzie. I rzutka na czyste pole. Baja. Baja, koleś. Chciałeś być. No.
France trail at this early stage. How will they respond?
No tu widać, że coś tu umie sobie podać, ale same podania, kolego, to nie wszystko.
Payet. So they got the only goal to give them a 1-0 lead.
Oj, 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 kopnął mnie, panie sędzio.
Conte seems now to be all about width.
Well, when you have the personnel to create in wide areas,
It's Griezmann!
Kurde, ale fajnie ten strzał wyglądał.
Oh, and they really should have been made to pay.
I to zawsze mi się podobało w Pro Evolution Soccer, to jakby taka ta przypadkowość, gdzieś piłka się odbije od kostki, tu coś. We FIFA jakieś takie za bardzo to wszystko jest przewidywalne, a tutaj...
Managed to get it away.
Ojej, akurat się odbiła piła.
Ball has crossed the line, and it's a throw.
Tu czasem w tym polu karnym naprawdę cuda się działy.
Conte
No dobra, spokojnie na razie. O kurde, ale fajnie to zrzucił. No, tu widać, że koleś... O kurde.
has a shot!
Haha! Chciałeś być. Dobre, wybito. Już tu dajesz. Aj, kurde, nie umiem tu grać w ogóle w to.
Pass needed to be better than that, and he knows it. And it's Pogba. Pogba!
<gasps> O kurna!
unbelievable.
France are back on level terms.
Ale zdzielił.
Perfect placement, the one place the keeper
Kurde, bramkę strzeliłem.
Now that's what I call finishing, right in the corner.
<laughs> Ale piękna bramka.
He knew instinctively who was where and didn't need to waste any time weighing things up.
Piękna.
That's a cracking goal.
O, ale tutaj to jest bramka bramkarza, jak najbardziej. Uuu, piękna. Piękna brameczka, ale wrzucił.
And that has added a whole new Complexion to the game.
Oh, I think the coach will really be annoyed with that. The players were still thinking about their goal and just got caught napping.
No, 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 no.
Yet another to add to football's endless list of could-haves and should-haves.
Kurde, szkoda trochę tego.
Yeah, the communication lines were working really well, but the supply line had a bit of a blockage.
No nie, tu mamy zawodnika obcykanego.
Pogba looks to slip it through.
Ja tu umiem tylko...
Now it's Lacazette. And it's Griezmann!
Ojej, ojej, jej, jej.
Goal! France!
Ale teraz mnie rozjedzie. Kurde, taką bramkę strzeliłem.
They've done it! It was coming!
W tej obronie widać było, że nie bardzo zdaje radę, ale teraz fajnie gra.
They have their reward! Well, you've got to say the odds on him missing from there were very slim.
Cholera jasna. <laughs>
And that's what the game is all about.
No to trzeba jednak umieć grać.
Find space and finish, but we have to credit the pass to pick him out.
Fajnie. Kurde, jak ładnie rzucił to. Zobaczcie. Ja pierdzielę. Mogli mi jakiegoś niedzielnego gracza dać, to przynajmniej jakaś zabawa by
France go into the lead.
Yeah, they deserve great credit for turning things around, but they'll now need the defensive resilience to equal that attacking flair.
była.
Looks like a good ball through. Paulinho with the ball through. Neymar. Played into the middle.
Tu nikogo nie było. O kurde.
Pogba.
Kurde, jak Francuzi fajnie szybko wychodzą. O ja pierdyle.
And it's Payet.
No patrz, kuźwa.
Lacazette. Lacazette shoots!
Ty, jak on tu tak szybko kurę podaje? Kurde, jego zawodnicy wszędzie na miejscu są.
Fantastic from Lacazette!
A jego!
Already they're looking to run away with it.
Chyba mnie zlał za tą bramkę, tak się cieszyłem. <laughs>
Oh, that was a close call, but for me, he timed his run to absolute perfection there to stay just onside, and he's still got a lot to do, you know, but I think he's tucked that away really well.
A kurde, ale mnie to rozgrywa. No kurde. Gdzie mój obrońca w ogóle był? Aj, aj, aj. Ale 1-0 prowadziłem. Prowadzenie było.
France go two up and into a position of real strength.
Look, it's a whole different ball game now, Peter, and it's a test of how they manage affairs from here.
Aj, kurde, tu próbuję ciągle na skrzydło iść, ale on tu jest pełno jego.
Oh, good interception. It's a promising run he's making on the right. Griezmann.
Do tych... Ciekawe, bo ja tu nawet nie wiem, jak tu za bardzo się pressing jakiś ustawia.
Kanté. Now it's Lacazette.
Bym wiedział chociaż, jak się pressing robi.
Tries a through.
Co, nie było spalonego?
Payet! Good stop. That wasn't easy.
Kurde. O, no kurde, moi na mecze sobie piłki nie umieją podać.
And it's Payet.
No to jednak FIFA nie jest, to nie jest takie kopanie. I to właśnie lubię zawsze w PES-ie.
Now the pass. Gets into some space.
Nie ma przypadkowego takiego kopania. Znaczy jakieś tam przypadkowe pewnie... Kuźwa.
Driving on, he could shoot here.
Trzeba każde podanie...
Strong challenge, but well within the laws.
Paulinho.
Dobrze. Kuźwa. Dobrze się zastanowić, zanim podamy.
Neymar. Brazil desperately needs someone to hold up the ball here.
Dobra, pięknie.
Paulinho. Crunching tackle.
O co to było? Nie było faulu?
That'll be the last act of the first half.
<laughs> Nie było. Cholera, 3-1 przegrywa, prowadziłem 1-0. Wydawało mi się, że może coś tam ugram, ale jednak nie. Przeciwnik na piłkę posiada. Tam posiadanie piłki to akurat nie ma wielkiego problemu, ale no strzałów na bramkę no mało. Ech, no słabo, słabo. W sumie jakieś zmiany mogliśmy dokonać. Może dokonamy później.
And we're underway again.
Look, before they might get too carried away with thoughts of getting back into the game, they can't afford to slip up and concede another.
Ale tak, to fajnie to wygląda.
The next goal becomes crucial.
Fajnie wygląda, fajnie chodzi, płynniutko. No właśnie tu widać, że kuźwa se koleś, o.
Looks like a good ball through.
Do środka będzie schodził, nie.
Lacazette looking to shoot.
O kurna. No gra sobie, gra, cholera jasna, takiego zielonego gracza jak ja mu dali.
Well, he's just done better, and he knows it.
Ale bramkę strzeliłem!
It so nearly came off for him.
To się liczy.
Well, he went at it with great confidence, and it's not going to stop him from trying again.
Pokazałem wam, że mogę strzelić. Kurde.
Pogba.
Pogba se biega jak chce.
Griezmann.
No. No tutaj, kuźwa, jak oni mu wychodzą fajnie.
And it's Pogba.
Tam pewnie jakaś kombinacja przycisków jest, nie? Że oni wychodzą na pozycję sobie. Bo
Lacazette.
tu widzę od razu, że... O, ale mu...
It's Griezmann! And he's there to make a great save.
Kuźwa, między nogami mojemu dał.
Well, I can only add that he's got reflexes that are in perfect working order, Peter.
Widzieliście to? A, akurat nie pokażę tego.
That was very good to watch.
Out of play for a goal kick.
Golki. Wywal to. Jak najdalej. Kuźwa, ci moi w ogóle piłki nie umieją wygrać. No w ogóle sposób, w jaki moi zawodnicy się ruszają, to widać, że jego po prostu na pozycjach są. No, moi to w ogóle jakby na pozycji nie byli.
Pogba really a course on the score sheet.
I może jednym będę biegał.
Griezmann goes long. Timely intervention.
No.
Griezmann!
O, ale fajnie obrońca to... Kuźwa!
Pogba with the ball through.
Ajajajaj. Ale taki łoch jak ja ci bramkę strzelił.
Marquinhos.
Ale dziwne jest to, że...
Brazil yet dipped into their subs.
O, ładnie.
And it's Coutinho.
Aj, pięknie!
Coutinho pushes it out wide. Can he score?
Gol, kuźwa, znowu Lemi!
Back to within one. Interesting.
Neymar! Piękna bramka! Ja nie robię jakichś kuźwa zagrywek
Your thoughts?
I just think it's clever positioning from clever movement, and when all of that is synchronised with the right pass, that's what happens.
takich schematycznych, tylko zobaczcie, jakie piękne rozegranie. I już tam widzę Neymara, jak wbiega idealnie na girę i kurna prawa gira. To jest bramka! Ja bramki ładniejsze strzelam.
This is threatening to become a really good game.
No, dwie bramki strzeliłem, a? A, koleś, kuźwa, to byś musiał pilnować to skrzydełko, co?
Listen, goals change games, and that has changed the whole complexion of this one. They have the momentum now.
A rzuci mu, wiedziałem, kurde.
Griezmann. No complaints about that challenge.
Wiedziałem.
Robust but fair.
Aj, kurna.
Lacazette tries to stroke it through.
Zjarałem. Pięknie, bramkarz. Ślicznie, bramkarz. Już mu graj tu łapą. Tak jest.
Marcelo
Jest ty, Marcelo. Oj, kurna, ale zjarał.
tried to play it through.
Yeah, and it was a case of good awareness too, that wasn't quite matched by the right weight of pass. It only needed just a little bit more behind it, and he was through.
Kurde, jaką sobie fajnie tu piłeczkę podaje.
Pogba passes it through. Dashing forward at pace.
Tak jest, idziemy z tym. O Jezuśku, szkoda.
Much subtlety, he launched himself there. For a moment it thought that was going somewhere, but they'll have to go again.
No on tu ma obcykane te kurde tą grę, ale ajej, ale ja bym kurde trochę pograł, to bym go kurde tu zniszczył.
Now it's Lacazette.
O, pięknie.
Ball's loose, who's getting there? Crosses into the area.
Ładnie, ładnie mu dał. Kurwa, czemu tu wywaliłeś, koleś?
The worst cross in the world, but still room for improvement.
Ja nawet tego... Ja nawet nie wcisnąłem tego.
And it's Kurzawa.
Będzie rzucał, no właśnie, wiedziałem. I tu poda, tak jest.
Payet decides to play it back.
Wiedziałem, że to zrobi.
Casemiro. Hit long and direct.
Daj mu, daj mu! Daj mu!
Stop to finish!
Rufo! Nie! Nie wierzę, kuźwa, nie wierzę! Ja, 79 minuta, to mogła być bramka, mogła być. Ja jego. To mogła być brama.
Kurzawa. Griezmann.
O kurna.
It's Lacazette.
Już mu daj. Tak jest, już skrzydełeczko.
Casemiro. Spoon forward.
Nie tak, kurna, nie tak.
Kurzawa.
Nie tak, nie tak.
Lacazette.
Na skrzydło, czy nie, na środka. No to widzę, no schematem chcę grać, coś chcę zrobić.
They look desperate here, short on time and options.
This is a remarkable show of character.
Coś tu, cały czas środkiem dużo gra.
The situation demanded something forceful, and they're delivering.
I czeka na coś, ale nie wiem na co. O właśnie, tu już widziałem, wychodzi zawodnik, kurde, szkoda trochę. Tu kombinuję, ale teraz ten środek trochę zagęściłem.
Payet, 3 assists to his credit already.
He is not one readily to admit defeat.
Kurna, jak szybcy oni są.
Don't be surprised if he tries that again. It's Lacazette! Chance again?
Kurna, jak to Francuzi są szybcy.
No.
Albo ja coś źle robię.
Oh, he really wanted that.
He's been a joy to watch, and that didn't miss by much.
Bo się bardzo szybko obracałem, ale tam była szansa na remis.
He'll be back.
Ja! No nie wierzę, tak się zerwał. No oczywiście tu moja gra to jest totalne dno. Kurna! Lemi, podaj to do giry.
And it's Griezmann.
No bo... Kurde, ta piłka do niego zawsze leci.
Kurzawa.
Jakim cudem?
Griezmann. And the referee brings it to a close.
Kurna, 3-2, szkoda!
Brazil cannot understand what they've done.
Mogło być 3-3. Koleś tak naprawdę, że umie tam podać, jakiś zwód zrobić, jakieś pierdółki, to go uratowało,
From a position of strength, they have contrived to lose. Your reflections then, Jim?
Well, the game plan for me just looked a little confused, and the crowd seemed to pick up on this early on, and it just created a kind of negative vibe around the whole stadium, and I think this performance is one best deleted from their memory bank now.
bo on w zasadzie, no tutaj tu mnie rozerwał tymi, na początku tymi podaniami, ja tego nie umiałem sobie z tym dać radę. Ale naprawdę zabrakło, no zabrakło niewiele. Kurde, ładna ta bramka była.
I think we're just about out of time, so many thanks to Jim and a very good afternoon to you.
Jego bramki też bardzo ładne były. Zobaczmy to sobie jeszcze raz, naprawdę ładna. Ładna ta bramka, ładna wrzutka, fajnie wyszedł. No tu prowadziliśmy 1-0, tak? No później Francuzi nas tu przeatakowali, ja naprawdę sobie nie mogłem z tym poradzić. O. No tutaj fajna też obrona bramkarza, bardzo, bardzo ładna. Taka kurde, a! Wygląda jak taka prawdziwa piła. No i tu mnie kurczę rozerwał. No tutaj to Pogby bramka, no tu bramkarz moim zdaniem przywalił. No kurde. Ładna bramka. Cudowna brameczka. Nie no, to był piękny strzał, okej, to było super. No tutaj później to taka typowa FIFA raczej z tego było. Takie podanie na ślepo, na środek. No tutaj moi przysmażyli obrońcy. I w zasadzie wszystkie trzy bramki strzelił mi w pierwszej połowie. W drugiej połowie już nie strzelił nic. No tutaj znowu przysmażyłem. No tu też jakieś dziwne zachowanie było obrońców. Później już ten środek mocniej kryłem. Nie wiem, czy zauważyliście. I tak już miał trochę problemy, żeby z tego środka przejść. Ciągle jeszcze mu się udawało, bo oczywiście no, umiejętności jego znacznie były wyższe. Ale już tak fajnie nie szło. No tutaj mogła być brama, ładnie to zrobił. Ale za chwilę będzie moja akcja jeszcze. On tu takie kółka robił, obiegał. Wiem, że jest kombinacja w PES-ie, ja tam do końca się nie znam na tym. Tu fajne było podanie między nogami. Gdzie zawodnicy wchodzą na swoją pozycję, tak? Ja to niego nie znam, ja jestem zielonym graczem w takie rzeczy. Ja tylko umiem podawać i strzelać. No i tutaj, to była ta akcja? Tak, to była ta akcja. Fajnie to wyszło. Kurde, podobało mi się. Cyk, rzutka na girę, łup. Chyba nawet nie wiem, czy z lewej nogi czasem tego nie było. Muszę zobaczyć. Nie, z prawej jednak.
I czekajcie, będzie jeszcze ta akcja moja jedna? To chyba ta akcja powinna być. Nie, nie ta akcja. No właśnie, zobaczcie, jego kurę piłkarze by byli 3 razy szybsi od moich. Ale też blisko było. Ciekawe, czy ta moja będzie sam na sam. Nie, jednak nie. Nie było sam na sam. No, przewaga w posiadaniu piłki Francuzów znacznie większa już w drugiej połowie. Strzałów na bramkę 4 do 8 celnych. Nieźle. Podań sporo mieli Francuzi, ale spoko. Mi się bardzo podobało. No, cena piłkarzy taka sobie. Next. Stąd wyjdziemy i prawdopodobnie tutaj cała historia nasza <laughs> się skończy. Jakaś statystyka jeszcze będzie. Wyjdźmy i zobaczmy. Cofnijmy się całkiem. Chciałbym zobaczyć, czy jakaś statystyka jest pokazana tutaj, czy jakiś ranking w ogóle jest, bo tu jest, statystyki są. Ok. Jak na pierwszy mecz online porażka 3-2 z zawodnikiem, którego widzieliście, no coś tam grał. Dla niektórych z was będzie oczywiście to jakiś tam też zielony gracz totalnie, którego byście zniszczyli. Natomiast dla mnie, no jednak to jest szczyt na razie, który jeszcze nie jest do osiągnięcia. Znaczy jest do osiągnięcia, ale jeszcze nie teraz. Zobaczmy, czy jakieś tu statystyki się pojawią, coś w tym stylu. A, tutaj nic nie ma takiego. Online information, zobaczmy. A, po prostu, tylko takie rzeczy są. Myślałem, że coś ciekawszego tu się pojawi. Jeszcze kopa musiałem z kimś sobie zagrać, więc jeżeli ktoś by był chętny na kopa, to musiałby mi dać znać i można będzie się pobawić i nagrać jakiś kolejny odcineczek na YouTube'a. Kochani, ja się z wami żegnam. To był Pro Evolution Soccer 2018 na PlayStation 4 online. Beta oczywiście. 3-2 przegrałem. A mogło być 3-3, naprawdę. Tam sam na sam, kurde. Zjarałem, cholera jasna. Trzymajcie się serdecznie, kochani, to byłem ja, Lemi. Hejka!